O tym. Wow! Wow! Ale żelaza! Uhu! Dobra. Eee, o kur...
Here we are, a million stars floating over our heads. Beating hearts, falling apart, staying up to forget. But baby, we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found.
Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku ze serii Hardcore trzy.
We're shaking.
Moi drodzy, słuchajcie, tak, słuchajcie, w poprzednim odcinku, no, w poprzednich odcinkach może to powiedzmy, e, było bardzo duża aktywność, bardzo wam dziękuję za te łapki górę, pięć łapeczek górę jest naprawdę świetnie, bardzo się cieszę, e, że wam się ta seria bardzo spodobała, e, co najbardziej to można powiedzieć, że to był taki wielki początek mojego kanału też, e, od tego można też nazwać. E, sukcesem tego, tej serii, która wam się tak bardzo spodobała. E, moi drodzy, słuchajcie, jak wiecie sami, w poprzednich odcinkach e, zginąłem e, w, niestety przez Herobrine, nie Herobrine'a, co ja gadam, e, Endermana. E, i słuchajcie, mm, no jak niech sami wiecie, znacie los naszego życia. E, mam nadzieję, że deszcz nie pada, ale uuu. Mam nadzieję, że mi się uda szybko wyjść z tego miejsca. O, o, o. <gasps> Nie! O, o, dobra. Fart. Fa o nie, no już deszcz pada. Ja pierdykam. Co za... Co za dzień to jest. Ja pierdzielę. Wiecie co? Nie ma mowy. Wiecie co? Robimy teraz tak. Kolejny raz. Nie pamiętam kiedy. Chyba to drugi raz. Mi się zdaje. Chyba to robię. I poczekamy no już na dzień, moi drodzy, i <laughs> no, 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 no zaraz widzimy się, więc... Okej, moi drodzy, słuchajcie, już zaczynamy, już się ładna pogoda zrobiła. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku jeszcze, e, tym trzecim odcinku, e, słuchajcie, to jak pamiętacie dobrze, to właśnie zrobiliśmy sobie zbroję, zbieraliśmy trochę surowców, słuchajcie, na ten temat, e, co... O, choroba, creeper, creeper, spieprzamy? Najlepiej to do wody już. Yy, I słuchajcie, tak, jak w poprzednim odcineczku, dobrze. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku mam zamiar zrobić łóżeczko przede wszystkim. O, tutaj żółwie pływają, chodzą sobie, znaczy pływają też. Yy, mam nadzieję, że zombie jakiś mnie nie goni. Yy, no i przede wszystkim słuchajcie, tak. Yy, no i nowy odcinek. <laughs> A, a, o, ej, ej, au, au, ej, chwila.
No dobra, dobra. Okej, moi drodzy, słuchajcie, no to zaczynamy, słuchajcie, nowy odcineczek. Zaczął się już ładny dzień, e, przede wszystkim, słuchajcie, nie jest tak źle. E, naszym dzisiejszym celem, słuchajcie, moi drodzy, jest zrobić łóżeczko i troszeczkę nasz domek, który tam jest rozbudowany i tak, e, który budujemy, znaczy się, który jest tam budowany jeszcze i będziemy, mam zamiar dzisiaj go też troszeczkę porobić, więc słuchajcie, mamy zbroję, troszeczkę jesteśmy teraz bardziej, no, O P, e, na, tak jak przygotowani jesteśmy bardziej na to. E, muszę zebrać trochę tych jeszcze papu, widocznie widzę, bo będzie ciężko, żeby coś, e, tutaj bez tego zrobić. E, no i słuchajcie, tak, em, będę się tak jakby co obracać czasem, o, jakieś lagi. Em, nie wiem, dzisiaj jakieś są problemy małe u mnie, ale zaraz to przejdzie na pewno. E, słuchajcie, e, w poprzednim odcinku zrobiliście naprawdę niezły wynik, w pierwszym odcinku to był naprawdę niezły wynik, ale drugi też fajnie wyszedł, naprawdę się cieszę i dziękuję. Też był właśnie komentarz jednego widza, chyba na L, Liza, Liza chyba tak, przepraszam, jeśli się pomyliłem. E, to słuchaj, pytałeś się, gdzie są kolejne odcinki ze serii Skymix. E, no i słuchaj, mój drogi widzu, no niestety na razie wszystko jest zamknięte. Nie mam, e, wiadomości, e, nie mam wiadomości od Proxa. E, znaczy miałem z nim kontakt, ale się urwało z nami ta kontaktowanie się. E, i słuchaj, to nie jest takie proste, żeby mieć taką serwer, wiesz, to wszystko przygotować. Em, no, znaczy to duża fajna frajda była, nie powiem, przeżyłem kolejne wyzwanie w serwerze, którym musiałem mniej więcej te, tym, ja, tym też musiałem też, e, tym zarządzać. E, znaczy nie mówię, że było jakoś źle, nie, po prostu fajnie było, naprawdę fajny serwer się robił. E, no i te tryby wszystkiego naprawdę, oj sorki, jakieś lagi mam. E, te wszystkie tryby, które, mm, które są, to te wszystkie tryby, które, no powiedzmy te mam. E, to, które, które jest czas, o, jest dobrze, jest dobrze, słuchajcie, mam nadzieję, że de-, żeby tylko deszcz nie padał, bo jak deszcz zacznie padać, to naprawdę się trochę pogniewam. Wow, co jest? Lisek? Lisek, ale czad. Lisa zrobili, ja... O Boże, się wystraszyłem. Myślałem, że idzie ten, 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 ten stwór mały. Y, ten dźwięk też pamiętam dobrze. Z modów trochę twórcy wzięli te pomysły, widzę. Au, choroba. Nie, nie, kurde. Muszę do góry jeść, bo inaczej to sa-, sadzam te roślinki. No, trochę też dobrze, ale nie, nie wolę tego robić. Oła. Dobra, słuchajcie. Yy...
No i słuchaj, jeśli jakaś się wiadomość pojawi kiedyś, że e, serwer wróci Proxa, taki temat na SkyMix, e, no, na tym się skończyło, słuchaj, że nasza rozmowa, jak to pamiętam dobrze, e, nasza rozmowa się skończyła, że po prostu Prox się wycofał z tego serwera i zaczął inaczej nazywać ten serwer e, i to wszystko się na tym skończyło. E, przygoda SkyMix, no nie powiem, fajna była też dla mnie, wyzwaniem, fajna, w ogóle w sensie fajna, no, po prostu fajnie się, e, no fajnie się tam było, o cholera, wiecie co, nie, nie, okej, słuchajcie, drugi raz już wyłączyłem, trzeci raz wyłączyłem pogodę i teraz nie mogę wyłączyć, więc teraz muszę przeczekać całą jedną godzinę tego, e, tego deszczu.
Okay.
E, i słuchajcie, tak, e, mm, czekajcie, co tu możemy, o, co to jest? O, są owce, super. Jeśli jeszcze jest jeszcze trzecia, bo nie mam tutaj niestety. Znaczy, żeby tutaj nie paść jakiegoś tutaj ee, potwora czy coś w tym rodzaju. Muszę niestety się zabić owcą, bardzo przepraszam. Byś, byś była na pewno potrzebna mi. No, dobrze, że was trzech jest, o, super. Czasem słyszałem, że wełny wam się jedna taka owca może wypadnąć z dwa albo trzy czasem się tak mi się słyszało. Ale powiem szczerze, że ta wersja naprawdę mi się podoba. Taki Minecraft stał się bardzo realistyczny teraz, taki prawdziwy do życia naszego. No, znaczy prawdziwy, no tak trochę nieprawdziwe, bo przecież nie jest świat krawatowy, nie przesadzajmy, ale no przynajmniej się, słuchajcie, no wygląd jest świetny. E, dobra, słuchajcie, może tak, idziemy, wracajmy do domu, mamy łóżko jedno i o to chodziło, właśnie nasz cel został wykonany. Eee, moi drodzy, bardzo chciałem również przeprosić, że w tamtym tygodniu nie było, słuchajcie, tych e, odcinków, że był tylko jeden raz w poniedziałek odcinek właśnie z serii Minecraft Hardcore i pojawiło się w drugim tygodniu po dwa odcinki, e, dwa odcinki, czyli środę i piątek się pojawiły jako zaległe po prostu. E, no i słuchajcie, tak, że e, patrzę, czy nie ma tu jakichś surowców, bo chętnie bym jeszcze chciał zebrać jakieś tutaj materiały, to znaczy surowce z żelazo czy coś w tym rodzaju. Muszę uważać, bo ten Enderman to mnie naprawdę zaskoczył. E, niestety. I teraz słuchajcie, muszę też znaleźć dynię na wszelki wypadek. Jak mnie Enderman napadnie, to coś w jaskini będę nosił tą dynię, niestety. E, żeby to przetrwać, słuchajcie, to nie wiem, jak to zrobimy jeszcze. E, znaczy, ma-, mam plan taki, żeby na razie się rozbu-, rozbudować, a potem będę myśleć, jak tutaj przetrwać. E, jeśli znajdę wieśniaków, to jesteśmy ocaleni, słuchajcie. Jestem ciekawy, jak się robi tą figurkę, bo, e, ja tą figurkę pamiętam w wersji jeden trzynaście, no jeden, jeden chyba czternaście to było. E, i słuchajcie, to było bardzo niezła wersja, moim zdaniem. E, taka, e, że słuchajcie, No, ten, te, jak, nie wiem, jak dostajecie, macie taką szansę, jakby wam dawało wam szansę przetrwania. Nie, na przykład ktoś wam, nie wiem, creeper obok was siedzi i wybucha, to wam daje takie szansę, żebyście nie zginęli po prostu. I takie coś naprawdę będę potrzebował. E, tutaj chyba, to już tu, tak, tutaj, słuchajcie, jesteśmy w domciu. E, no, w domciu, no, trzeba dach zrobić przede wszystkim, widzę, bo tutaj jeszcze dużo rzeczy nam zostało. Au, kurde. Och, super. Wiecie co, niepotrzebnie wziąłem tych kamieni, ale kamień mogę wydobywać tam w, w swoim domu, więc dobrze nawet nie wziąłem, bo tam zostawiłem. E, w własnym mieszkaniu. E, o cholera, zapomniałem węgiel wziąć. Uj, oj, oj, oj. Dobra, sobie ten przepalmy. Mm, mamy jeszcze tu jeden węgiel, więc tu niech na razie będą. E, no i słuchajcie, tak, zbudujemy sobie łóżeczko, co by na to, moim zdaniem bardzo mądra rzecz. Co teraz robię? O, białe łóżeczko, o, czad. Hu, hu. Dobra, wiecie co? Na razie będę wolał spać w jaskini. Yy, dlaczego? No po prostu nie chcę zostać zabity od razu. <laughs> I nie chcę szybko zginąć i stracić już drugiej szansy, yy, więc zostały mi jeszcze dwa szanse. Pamiętajcie, że dwie szanse mi zostały yy, i nie mogę zginąć. To jest właśnie bardzo ważne. Słuchajcie, potrzebujemy materiałów, których właśnie dzisiaj wykorzystamy w tym odcinku do budowania trochę tego domku. No i tutaj te schody budujmy trochę, tego trochę drewna pójdzie, ale już trudno. O kurde, no tak, zapomniałem, że po cztery daję, po dwanaście przynajmniej potrzebujemy. E, płotki, nie pamiętam jak się robiło, chyba to nie, dobra, nie, to było tak, że tu patyk chyba trzeba było zrobić, chyba tak? Chyba dobrze myślę. Chyba dobrze myślę, nie wiem. Eee, nie, tak się nie robiło, dobra. <laughs> Eee, właśnie modyfikacja Majka, właśnie odcinek się pojawi na pewno e, w tym tygodniu. E, na pewno wam już tutaj przygotowałem, ale słuchajcie, dobra. O, choroba. O, o, już pada, widzicie? E, I właśnie, coś mam pecha do tego deszczu. Widzę, jakiś jest błąd. E, też się zastanawiam, czy nie jest to właśnie od tego spowodowane, od sterowania... Hmm, czekajcie, ustawiania. Nie. Nie, to chyba od tego zależy, że jest, mamy... Chyba tak, jak mamy tego P-Fine'a, to mogę ustawić właśnie to wszystko, że ten deszcz, żeby nie padał, czy coś, a tutaj nie mam P-Fine'a niestety jeszcze na tę wersję nie ma, jest jeszcze na jeden czternaście dwa, a na jeden piętnaście dwa to jeszcze nie ma. O, już jest creeper, o, mina piękna, szkielet się zrespił, pająki się respią, super.
Patrzę, czy coś tutaj nie ma, ale na razie widzę, że nie ma. Dobra, słuchajcie, nie będę tutaj... O, choroba. Popełniłbym duży błąd. E, dobra, wiecie co, zaczniemy tu sobie budować. Już tak, e, znaczy rozbudujemy się trochę. O, dobra, jedzenie jest. Dostaliśmy trochę doświadczenia za to. E, no i tak, naszym celem jest takim, żeby e, trochę to tak zbudować taki coś jak iglo. E, coś w tym rodzaju zrobi. O, choroba. A! Dobra. Nie, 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 nie. Oj, no kurde! Tak, jeszcze creeper ma, może tu skoczy jeszcze, wiecie? Nie, coś, coś, coś źle widzę tutaj. Tą wizję tutaj naszego budowania. Dobra, mam nadzieję, że... Wow! Patrzcie, ile ich jest! O ja, trzy szkielety, cztery szkielety, tu po dwa, trzy creepery tam stoją, Boże. Dobrze, że piorun mnie nie walnął, bo nie wiem, czy nie zginę od razu od tego. Znaczy mnie zbroja ochroni przed tym. I nie powinna mnie zabić, ale no ostrożność nie zalecana jest na pewno. Żebym tutaj nie zginął, głupio. E, tak, e, ciekawe, czy ja tam to z drewna wziąłem, ale chyba nie, nie wziąłem właśnie drewna. Cholera. E, dobra, tutaj sobie zrobiłem taki mały mm, piętro. To będzie taka nasza mała wieża. Która właśnie o to chodzi, że jakby mi tutaj Enderman się zrespił pewnego dnia, to ja mógłbym go, wiecie, mógłbym go załatwić po prostu. E, no i tak, nie mamy drewna. O, jeszcze mam trochę. Super. Żeby to przynajmniej wystarczyło. E, póki co na razie widzę, że nam wystarczy, więc przetrwamy to na razie. E, no i dobra, tutaj widzimy, że tu kładziemy, więc tu będziemy kładli tak, żeby tutaj zrobić sobie schody. No i dobra, na razie takie schodki sobie zrobiliśmy. E, no i słuchajcie, jest dobrze, nawet bardzo fajnie wyszło. No znaczy, no nadal woda się wlewa, no niestety to jest ten minus. No tutaj może musiał rozwalić, widzę, bo tutaj nie wyjdzie. Nikt nie wyjdzie, nikt nie wejdzie. D, d, o cholera, dobrze, że deszcz pada, bo las by się spalił się. O nie, bo się on pali. O choroba, o nie. To wszystko jasne, dlaczego miałem taki, niektóre takie momenty odcinku, że były takie drzewa trochę pustawe, bo to, to ten piorun robi wszystko swoje. Znaczy to jest tak, jesteśmy bezpieczni na razie, ale wiecie, nigdy nie mów bezpiecznie, bo nigdy nie wiadomo. Dobra, ja się tu położę.
A myślałem, że coś jakąś tam animację poprawił, że kładziesz się jakoś, nie wiem, bokiem czy coś. E, dobra, przeszło? Nie, pada nadal. E, nie, przeszło. Wow, lagi, lagi. E, dobra, ile czasu minęło? Bo chyba włączyłem stoper, tak mi się zdaje. Oj, nie włączyłem. E, no dobra, jeszcze dajmy sobie tak, nie wiem, osiem minut. E, zapomniałem włączyć stoper, zapomniałem. Nie włączam sobie czasu do odcinka, bo mam tutaj jeszcze e, dziwna, dziwny problem. O, kurczaku był. O, ja pierdyka, no nie gadaj. A, dobra, to chyba nawet to nie jest dla mnie nowość. E, o cholera, las tam się pali, widzicie? Ja wolę to ogasić szybko. E, dobra, przyszło chyba. No, spaliło jedno drzewo, które mogło być dla mnie bardzo korzystne. Ale spokojna głowa. E, widzę, że tylko creepery zostały. Znaczy creeper, bo nie widzę innych. <laughs> E, no dobra, słuchajcie, ja tutaj nie będę przedłużać tego. Ja wiem, zostawiłem tą siekierkę tam, wszystkie moje rzeczy zostawiłem tam. E, mądrze. Nie, znaczy nie wszystkie, co ja gadam. Po prostu chodzi o to, że zostawiłem te właśnie ważne itemy. Chyba. Już nie pamiętam, bo nie patrzyłem, co było w poprzednim odcinku, a jak montuję filmy, to uwierzcie, że zapominam, bo mam inne sprawy na głowie, tak jak wiecie sami, nauka, to wszystko e, to jest, więc e, ważniejsze. Właśnie, też mi się teraz przypomniało, że kolega mojej klasy, mnie, pozdrawiam go oczywiście, e, słuchajcie, mi powiedział, że trzeba tam odkopać. Co to było? A, kura, dobra. Eee, słuchajcie, że trzeba, jak byliśmy przy tym statku, to trzeba jakoś to odkopać tam, te niektóre miejsce i można tam jakiś skarb znaleźć. No chyba tak dobrze to zrozumiałem. E, jeszcze raz ci dziękuję i pozdrawiam. Nie widziałem o tym nawet. E, widzicie, nowości takie, że ja sam nawet nie wiem, co się tu działo. <laughs> Przez ten rok, można powiedzieć, tej przerwy całkowicie Minecrafta, ale dużo się, powiem szczerze, pozmieniało. Dobra, myślałem, że pająk jakiś do mnie, mnie ściga czy coś. Dobra, no dobra, okej. Czyli co, uważasz, że tutaj coś powinienem wykopać? Może? Patykiem najlepiej się kopie. <laughs> Takie moje doświadczenie. O, o. O, o. O, o. Słyszała ten dźwięk. Znam dobrze dźwięk z jeden trzynaście. To jest ten zombiak wodny. Nie wiem, jak się nazywa, ale chyba go zmienili nazwę teraz. Ale trzeba bardzo uważnie słuchać, bo one potrafią też wyjść z lądu. Czasami. Się tak zdarza. Nie widzę go.
Nie, to żółw po prostu, Boże. Ty żółwie jeden. <laughs> Straszy mnie, dobra. Mm. Dobra, troszeczkę pokopiemy, więc myślę, że to przyspieszymy. Więc nie będę tutaj zwlekał. No i widzę, że znajdujemy ciekawe rzeczy teraz. E, tak mi się... No udaje mi się to tak mniej więcej zanalizować. O, jednak woda nie przychodzi. Myślałem, że to będzie przychodzić nadal. Ale jeszcze tego nie widzę, nie skończyli twórcy, więc musimy teraz troszeczkę pokopać. Widzę, że tutaj mamy jakieś kawałki tego statku, więc mi się zdaje, że to mostek nadal, albo czubek statku. E, ale no, zobaczymy, może coś tu znajdziemy. E, na razie póki co, na razie nic e, nie ma, nie ma na razie. A myślę, że jakiś tu skarb zostanę. O, o, a jednak, dobra, wracam honor, zwracam honor. Coś tu mam. Coś tu mam. Dzięki jeszcze raz koledze. Kolega mi powiedział o tym. No nie wiem, bez niego to chyba bym tego w ogóle nie, nie zgadł, że coś takiego było. Albo na pewno bym się skapnął, ale na pewno jakbym zginął dopiero. Na pewno serii. Yy, lub po prostu obejrzał film o tym. Wow! Wow! Ale żelaza! Uhu! Dobra. Yy, o kurde. Uuu, lazury mamy. O, dobrze. Będziemy mogli te, ulepszać te nasze bronie e, dzięki temu. E, o, ja przecież... O ja pierdolę, ale tego dużo tego drewna jest, można byłoby wykorzystać. Jestem ciekawy, czy kiedyś zrobią twórcy piratów, takich wiecie, morskich czy coś. E, no naprawdę byłoby to fajne. No chyba tu nic więcej nie ma, tak mi się zdaje. E, no tutaj nie, już nic nie ma. Najgorzej, żeby tu nic creeper nie padł, bo tutaj nie chciałbym. A ta, czasem ta woda się tak buguje dziwnie. Boże, się wystraszyłem, że ten creeper tu idzie do mnie. Widzicie, jestem tak bardzo ostrożny. Eee, co każdą chwilę patrzę, czy coś do mnie podchodzi, bo tutaj sobie zwiększyłem troszeczkę głośność u mnie słuchawek. Eee, wy u was w filmie tego nie będzie słyszeć, nie będziecie tego słyszeć, ale ja to słyszę bardzo dobrze czasem. I na lepiej wolę zachować tutaj dystans, po prostu oddalony. Eee, zobaczmy, czy jeszcze coś tutaj może nie przegapiłem, czy coś nie zgubiłem.
Dobra, póki co... Wow, delfiny tam pływają? Tak... O! Dobrze słyszałem tego zombiaka! Widzieliście go przed chwilą? Nie wiem, czy... Nie, może powtórkę zobaczycie. Ale był tam. Był tam, siedzi gnojek. Siedzi i tylko czeka, żebym wszedł jeszcze raz do wody. Dobra, wiecie co, ja tak nie będę z nimi tam bawił się. Mam ciężką zbroję, a ja potrzebuję właśnie hełm żółwia. Ponoć słyszałem, że jest jakiś. Ehm... What? Ale dźwięk. Nie wiem, czy słyszeliście to. Postaram to u was to troszeczkę zredukować ten dźwięk. Ale dźwięk był straszny. Taki wybuch taki był, Jezu. Się wystraszyłem, że creeper tu idzie, takie cs, takie co nie. A! Nie chcę stracić drugiej szansy, naprawdę. Wow, co to jest? Tutaj coś mamy. Tu żółw jest. Co nie te żółwie tutaj chodzą? <laughs> Kol- kolenie mają? <laughs> Jestem legendą? <laughs> Jak ktoś kojarzy film, to pozdrawiam. O, o, patrzcie! O, panie mój! Tararararara. O, cholera. O, panowie, patrzcie, jakie mamy szczęście. Jakie mamy szczęście. Idealnie tam dynia rośnie. Ciekawe, czy będę mógł ją założyć. O, panowie, o ja pierdyka. O, sama dynia to jest. <gasps> Nie. Czekajcie, mogę założyć tą dynię? Nie, nie mogę chyba. Co? Nie mogę założyć dyni? Jak, czy, czemu nie mogę założyć tej dyni? Ej, nie gadajcie, że oni wycofali to z możliwości tego robienia. Placek dyno, dyniowy. Ale jak to się robi, żeby mieć otwarte? Czekajcie, to jakoś tak? Nie, nasiona dyni właśnie. To będziemy musieli zrobić. O, o, to niedobrze. To niedobrze, że nie można dyni użyć. Oj, to powiem szczerze, że to nie jest dobra wiadomość. No niestety, pudło. Patrzę, czy nie ma jakiegoś tu skarbu, czy coś tu nie przeoczam trochę. Ale moi drodzy, słuchajcie, już czas mija. Jeszcze wam dam tutaj dwie minuty, yy, ale słuchajcie, nie powinienem tego wam tak trochę tutaj przedłużać. Yy, o, delfin pływał, widziałem. Tak, delfin. Ogon to rozpoznam wszędzie, tych delfinów. Yy, pytać, może się niektórzy może są ciekawi, skąd to znam. Po prostu kiedyś bardzo dużo czytałem książek właśnie o zwierząt i po prostu znam ich po prostu cechy tego wyglądu. Na pamięć po prostu ich pamiętam. No bo znaczy imiona czasem gubię, ale po prostu wiem, które to jest zwierzę po prostu z wyglądu. Eee, znaczy, nie mówię, że o wszystkich pamiętam. Nie, nie, nie do końca. Po prostu pamiętam te, które bardzo lubiłem, czyli delfiny. Eee, <laughs> o, wow, co tam było? Coś pływało pod wodą. Nie, chyba mi się zdawało. No boż.
Kurde, ale lagi. Lagi, bo świat się wczytuje, dlatego. E, dobra, słuchajcie, no nadal szukamy jakiegoś tutaj obiektu. Na razie jeszcze wam dałem tutaj, jeszcze mamy, słuchajcie, minutkę. Nie całką, nie całkiem, e, więc słuchajcie, która godzina w ogóle? E, oj, dobra, wiecie co, wracamy szybko. E, myślę, że tu będziemy kontynuować dalszą odcinek, już dalszą drogę naszą w następnym odcinku. E, myślę, że jeszcze do tego wrócimy. A poza tym, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się bardzo podobało, to pamiętajcie, żebyście e, byli na bieżąco, czyli jak, jeżeli ci się bardzo spodobało, jeżeli moi drogi, moi drogi widzu spodobało ci się, jeżeli mój drogi widzu się... Wow! Wow! Dobra. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, bardzo wracamy szybko jak możemy. E, sorki, na chwilę musiałem przeciąć ten moment. E, mam nadzieję, że zdążę do bazy mojej. No, szybko zdążymy, bez problemu. Zaraz będziemy głodni, więc lepiej mieć te mięso czasem. No, powiem szczerze, że tak się boję. Teraz wychodzi za bardzo. Że nie wiem co, a miałem drewno. O, choroba. A! Eee, dobra, to niech tak <laughs> będzie. Się zadokujmy tutaj tylko sobie jeszcze. Okej, moi drodzy, słuchajcie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli wam się bardzo spodobał odcinek, zostawcie tu łapkę w górę, a jeżeli wiecie, jeżeli macie jakieś tutaj propozycje, jakieś e, su-, sugestie do tego nowy, następnego odcinka, co możemy porobić, to piszcie śmiało. Ja bardzo chętnie odczytam wasze komentarze e, i zalajkuję każdemu tutaj serduszkiem, jeżeli mi się bardzo ten komentarz oczywiście spodoba. E, ale moi drodzy, słuchajcie, dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. Jeżeli jesteście bardzo zainteresowani zostać moim widzem, jeżeli chcecie być przede wszystkim powiadomieni na tych odcinkach, to klikacie śmiało teraz na ten czerwony przycisk, który wam się pojawił na ekranie, więc klikajcie go śmiało, a teraz ja lecę. Na następnym odcinku się widzimy w piątek, więc do zobaczenia, moi drodzy, cześć i pa, do zobaczenia, pa pa.